Siemaneczko widzowie, dziś jesteśmy z Lenką w rolkach.
Na. To są w ogóle stare rolki mamy.
Tak, to są moje rolki i miałam je sprzedawać i tak, tak długo je wystawiałam, że w końcu Lena mówi, mogę je przymierzyć?
Ale są dobre na mnie. No wy się nawet nie spytałam, ja się sama
No ale już kiedyś pytałaś, czy, przymierzy, czy, może, czy przymierzymy je, ale finalnie to odwlekaliśmy, odwlekaliśmy i mówię do niej, dobra, to przymierzaj i...
I mama gdzieś poszła.
Gdzie wczoraj byłam?
No, ja to wczoraj przymierzyłam.
No wiem, a, a ja na paznokciach byłam.
No.
No i Lena mówi tam rolki, rolki. Ja mówię, dobra, sobie jeździ. I Lena się uczy jeździć.
No już trochę mi wychodzi.
Tak, uczyła się już trochę w domu, wyjazd z windy. No, jestem ciekawa.
Na jakim słupku?
Tam, bo ja z tej górki wtedy zjeżdżałam. No nie pamiętasz, byłaś ze mną.
Aha, no, no, no. Czekaj na mnie.
No ja muszę odejść kawałek, żeby cię nagrać. Ale może ten telefon ci wezmę.
Ja mam brzuszek.
A jak upadniesz, to upadnie telefon na ziemię.
To ma.
Daj.
O, ja chyba nie chcę z tej górki zjeżdżać.
No nie, ja właśnie o na tamtym słupku, widzowie, się zatrzymałam z tej górki.
A, na takim słupku.
No bo inaczej nie umiałam zahamować. A ty gdzie jedziesz? Ty...
Zahamować się tak.
No to zjedź z tej górki i zahamuj w, w połowie na przykład. Dawaj, nie masz psychy.
Że ja nie mogę.
<laughs>
Ale ona jest stroma. Ja, ja na niej miałam bliznę do końca życia, nadal ją. Nie, już miałam chyba, nie?
Nie.
Nie. Znaczy mam taką le.
To co? Gdzie idziemy jeździć? Jedziesz, idziesz na tą górkę? To czekaj, ja idę tutaj, ja idę z przodu.
A ja.
O, czekajcie. Czekaj, czekaj! Nie, nie wiem, co ona robi. <laughs> No dawaj!
Nogi mi odlatują.
O. <laughs> Się będę śmiała, jak się... <laughs>
Ja odlatuję.
Dawaj, dawaj. Dobra, nie ma źle. Nie ma źle, fajnie zjechało jej się. Ja jakoś jak jechałam, to szybciej.
Tam.
Ja jak jechałam, to tak, z taką prędkością mi się wydawało, jakbym jechała sto na godzinę.
Gdzie idziemy?
No gdzie chcesz jechać?
Czekaj, czekaj.
Ty jedź, ja po... Boże, jak myślałam, że upadnie.
Tak, to jest moja kwestia zahamowania.
O, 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 o.
Gdzie jedziemy?
No wybieraj, gdzie jedziemy. No to jedź. Jedź, jedź, jedź po prostu.
Z górki.
Jeszcze raz z górki? Lena się chyba wywaliła, ale akurat nie miałam nagrywania. Weszła po schodach i się wywaliła. <laughs> Co ty robisz?
No dawaj. Jedziesz, Lena, jedziesz. U! <laughs> Chodź tu, skarbie. Tak to jest. Jak się dzidzi nie przewróci, to się dzidzi nie nauczy.
Już się wczoraj dwa razy zrobiło.
Dawaj, dawaj łap. Uf, jakiś robak na mnie.
Gdzie?
Poradziła sobie beze mnie.
O, ja pupa.
O, kto to się wywalił?
Żyję.
Żyjesz?
Zdarłam sobie pośladek. Daj rękę.
Chodź.
<laughs> Ja chciałam tylko zakręcić. Pamiętam, jak się, się uczyłam iść na wrótkach, to, to się tutaj tak wywaliłam.
No. O.
Jeszcze musiałam to...
Do miniaturki przynajmniej będziesz. <laughs>
A ja wam pokażę patent, jakim wyszłam na sodę i się zjadę z górką.
Zjeżdżasz znowu górką?
A w sumie nie chce mi się, ale wam pokażę patent, jak...
Tak będziemy wracać. Bo to i tak będziemy schodami wracać.
Nie. No tak, ale ja widzę... O, trochę się lepiej.
Ona wam, widzowie, pokaże.
Jak nie umiecie chodzić po schodach, to ja wam patent.
No. No jasne, tymi spodniami najlepiej.
Ale to jak zejść?
Nauka wchodzenia po schodach na rolkach z Leną. Do mnie. Jedź. Ej, słuchajcie. Bo Lena, Lena ogólnie nie czyta ogłoszeń na Vinted. I raz mi powiedziała, że jest iPhone do kupienia za dwadzieścia złotych, a to było pudełko po iPhone'ie. Teraz sobie zamówiła jakąś kartę z tem, tego...
Strajki.
Nie wiem, no z, z tych...
Star Kids.
Star Kids?
Tak, dla Leny, tak.
Kids? Gi- Kids, jak dzieci? No i okazało się, że to jest karta na wymianę i anulowano.
Patrzcie, widzowie.
Widzowie, bo Lena też tam chce coś pokazać. I sunie tu do mnie. Lepiej niż na wrotkach. Auto jedzie za tobą! <laughs> Ona się nas wystraszy. Jo, ale ogarnęła.
Ujechało.
No ale ogólnie no ci mówiłam, że za tobą.
Ja słyszałam, ale patrzcie, widzowie.
Aha, Lena chce się nauczyć, wiecie, że kuca podczas jazdy.
Trzeba się omijać przeszkód.
Dobrze ci idzie.
Chwilę odpoczynku.
Nad hamowaniem musisz popracować. Już pauza?
Chwilę odpoczynku.
Mówisz, że cała obserwacja od swojej idolki. Eee...
Nie, ej, nie kłamie, tak to zawsze.
Aha, nie, to nie znaczy, że kłamie.
Tak mi mówiłaś.
No, bo nie.
Dobra, mniejsza, mam mało procent.
Może być, że kłamie, ale to chodzi o idolki, bo to chodzi o psa, tak?
Misia i on, on jest, chce być popularny i ja ją bardzo lubię oglądać go i dostałam od niego obserwację.
No, o to mi chodziło, że idolki, bo to, to jest zwierzak. Zwierzak może być idolem? Może być. I teraz mówię, nie wiem, o kogo chodzi w ogóle, a wiecie, jak wiecie, to dajcie znać w komentarzu. Lena sobie śmiga w tej nazad, po prostu dobrze jej idzie. I jeśli jesteście ze mną tu długo, no to nie wiem, to ja nagrywałam właśnie odcinek, jak Lena się uczyła jeździć na wrotkach i finalnie nie nauczyła się jeździć na wrotkach, bo to była katastrofa, cały czas się wywracała, a tutaj tak ładnie. Jedna gleba póki co. Wiesio, yy, widzowie, <laughs> Wiesio yy, to nawet nie jest pies. Wiesio to jest pluszak pies. Teraz właśnie mi go Lena pokazała. I, i jak chcę, dawaj, jaką ma nazwę, zrobimy mu promo.
Wiesio podłoga kul na TikToku.
Yy, wpadajcie na yy, profil Wiesia.
Wkleimy wam tu zdjęcie.
Wkleimy wam tutaj gdzieś screenshota, wpadajcie i robimy Wiesia popularnym.
Tak.
Idzie na noc dzisiaj, zostawia mnie.
Do Skibidi Leny.
Zostawia mnie. Zaś.
Widzicie co, widzowie? Bo ja się jeszcze wcześniej się tam wywaliłam prawie. No bo ja i nagle tak ł- no i się prawie wywaliłam, bo ja tak skręciłam ten i no i takie <gasps> co jest i wyprostowałam.
No, ale... Ale jest super. Uważam, że na rolki teraz możesz chodzić.
No i wyłączę jak będą wakacje, to też fajnie.
No.
Powiedziałam nie, żeby tu przyszła, ona mówi, że nie, bo muszę Laurę pilnować.
No gdzie no? Ona ma urodziny dzisiaj. Zaraz idziesz na urodziny. Lena po prostu top. Ty, <laughs> ty powinnaś już być na tych urodzinach. Jak właśnie ona jest i pilnuje Laury, to powinnaś właśnie siedzieć z nią. Psia psi.
Miałam włosy ciapka w głowie.
No, więc my sobie jeszcze trochę siedzimy.
Slick. Ej, ty masz slick back, czy nie mam włosów?
Mam slickback, mam po prostu żel i lakier do włosów.
Mm, to...
Bo mam włosy, ale mam je tłuste, bo źle musiałam coś spłukać pewnie. I sobie zrobiłam koka dlatego. Ale lubię tego koczka, powiem wam, jak, jak zaczęłam robić koczka ulizanego, tak uwielbiam.
Widzowie, ja... No.
Słucham.
Ja y, pójdę tam, dobra?
No.
Jakby ja odtąd i do tamtąd, y, to ty liczysz mi sekundy, dobra?
No.
To włącz nagrywanie od nowa, bo to, to się pokazują sekundy.
No. Dobra widzowie, bo Lena liczy sekundy. W ile dojedzie? A. Tylko na jedną nogą jedzie. <laughs> Nie wiem, czemu ona tak jedzie. Zaraz jej to powiem.
Aha, i z powrotem jeszcze liczy, dobra. Nie wiem, ale dziwnie jeździ, patrzcie. <laughs> A czemu ty tylko jedną nogą jedziesz?
Bo nie potrafię drugą.
<laughs>
Już.
czterdzieści sekund. O.
Bo nie potrafię tą jeździć.
Może widzowie mają jakieś protipy i napiszą nam w komentarzu.
No bo patrzcie, widzowie, ja spróbuję teraz.
No. No i dobrze, i dobrze. O, oj, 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 oj.
Wybiło mnie.
Jest git.
Aj.
I co?
Ajajaj.
Do dom?
No zaraz.
Żeby się ogarniać na te ury.
Jestem już ogarnięta.
No ale warkocza chciałaś.
Nie.
Jednak nie.
Nie.
Jedziemy do domu, widzowie.
Jakby ja mówię mamie, że będziemy jechać razem, ona na, na butach, a ja na rolkach.
Tak, ja mam jechać tak. Tak spoko się jeździ, tak mogę jeździć.
Ja pierwszy ten lepszy, kto ten...
O, ja mam zakwasy na nogach, to się w ogóle nie liczy, to jest niesprawiedliwe.
Mama, a ja na rolkach nie potrafię jeździć.
No jak nie potrafisz, jak jedziesz?
No nie.
Ja mam zakwasy.
Ale nie potrafię tak ładnie.
Ja mam zakwasy i myślę, że już jutro będę mogła iść normalnie na siłownię.
Stopy bolą, nogi mnie bolą.
Wczoraj mówiłam dosłownie to samo, ale już mam takie lekkie.
Nogi mnie bolą od tego stania.
Ale ciężko, ciężko się chodzi. I teraz mniejsze obciążenie na nogi, Amanda, mniejsze obciążenie.
O, brudna jestem.
No brudna jesteś, a ty masz na urodziny iść. Tragedia.
Eee, masz mój telefon?
Co?
Masz mój telefon?
Mam twój telefon.
Nogi mnie bolą od tych rolek, widzowie.
Nogi bolą.
Dajcie znać, czy chcecie y, da, y, osiem lajków pod tym filmiku. Mama kupuje sobie rolki dwadzieścia cztery godziny na rolki.
No chyba się pogrzało, jak ja nie umiem na rolkach.
A ja też nie.
Yy, widzowie, widzowie, po prostu Lena dwa cztery na rolkach, a ja jako jej operator.
Ja się uczę, nie jeżdżę jeszcze. Dobra. E, jeden lajk tylko.
<laughs> Czyli Lena bardzo chce jeździć na rolkach. Zobaczymy teraz. Dobry? Zobaczymy teraz. Jezus Maria, jak się wystraszy. Uważaj, uważaj, uważaj. Boże, ona zaraz się wywróci.
O, ma kamyki.
Kamyki, no. Czekaj, bo autko jedzie. Ej, a ty patrz. Nie dotykać urządzenia elektryczne. A ty to dotykałaś.
Nie wiem, przecież żyję.
Aha, no okej. Jak żyjesz, to dobrze. Idę do ciebie, bo tutaj jest ta górka do garażu i ty się boisz.
No bo widzowie, się boję, że ja zlecę.
Paznokieć ci odpadł. Oh my gosh, oh my gosh.
Muszę sobie...
Mm. Dorobisz w domku, no.
Czekaj, pa... O, no, no chodź.
Da dawaj do garażu tam, Lena.
Mogę, widzicie?
Dawaj, ja ci otworzę. <laughs>
Ale to zabawne.
No wiem. Żartowniś taki ze mnie.
Nie, to ja jestem Lenka pranksterka. Ej, ona dawaj ciągnie mnie.
Ciągnij.
No.
A, stop, pauza tutaj.
A gdzie ty jedziesz?
Do domu, do domu jadę. Do domu. Dojechaliśmy całe i zdrowe.
Poterepało mnie trochę.
Poterepało cię? Co? Co? Aha, brudne. Brudas. A ty chciałaś w tym na urodziny, czy nie? Tak więc widzowie, pierwsza jazda na rolkach myślę, że jak najbardziej udana. Jak macie jakieś protipy, jak Lena ma się odbijać, odbijać. Jeździć, wiecie, na dwie nogi, to możecie napisać w komentarzach. I co, my się z wami...
I dać jakieś protipy.
Tak, my się z wami żegnamy, bo Lena leci szykować się na urodziny. Buziaki, pa!